Chodź, może tam pójdziemy.
Bartek!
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 Chodź ten! Chodź.
Co robisz?
Nie, nie mam sił, poczekaj chwilę, poczekaj.
Powiedz no, powiedz co robisz teraz.
Na drutach!
Paula, co robicie? Poczekaj! O, po zbliżenie jest na ciebie teraz.
A i co? Kokardkę robię. Ale z Hanią czy z kim?
Koko kartkę.
Gdzie mam się rozłożyć?
Bo generalnie rozumiecie... O tak sobie wezmę, dobra.
No tak tylko. Znaczy na jeden
Jak ona ma na imię? Justyna mówiła, że nie ma żadnych tych z rozkładania namiotu, dlatego teraz to kręcę.
No koniec, no powiedzmy, że koniec. Magdula, a dzieciaki zdrowe?
Ilona, co robisz?
A co z Hani alergią?
Panie?
Pokoju.
Justyna!
Słucham.
<laughs> To słuchawki mówisz, słucham.
Wiesz co, tak wszystko naraz. Wiesz, i tak ja Wiesz co, ale to może ja podtrzymam, a ty będziesz rozkładał ciachana i
Namiot.
Nie.
to też ma wpływ jednak na to, wiesz. Natomiast, no wiesz,
No, Kuba już idzie tam.
Tak gorąco. Tak wszystko naraz, no wszystkiego po trochu. Ale mam ci tyle do opowiedzenia, że... No dużo do opowiedzenia, jak we dwie będziemy rozmawiały. <laughs> Ale spokojnie, to nie dlatego mam
A, jeszcze zrobię. O, pójdę do siostry Megan.
Wujek, pokaż ile ty
Siostro Megan, co tam słychać? Uuu! No powiedz!
Nie mogę, jem.
Co jesz? Dobrego, daj gryza.
Dobra, pa.
Megan.
Lecimy do klubu.
Gdzie idziecie? To idę za wami.
Może rady wyłączę tą kamerkę. Myślę, że będzie bezpiecznie.
Dobra.
Wiedziałam, że nie targaj tego.
Ale wy tu macie duszno i porno. Siostra Agatko.
Tak.
Bracie Tomaszu, to jest Damski namiot, tu nie obowiązuje koordynacja.
O cholera, to było z tej strony. Dlaczego ty bierzesz takie rzeczy na pielgrzymkę?
Proszę. Bracie Tomaszu, proszę wyjść.
Dlaczego?
Oj, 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 oj.
Ale proszę wyjść, ale proszę.
Nie da się? Tak zamknąć?
Da się zamknąć, ale będzie się dalej nagrywał.
Tomek, Tomek, proszę wyjść.
Chyba nagrywał.
Weź.
Ty, duszno, rzeczywiście nie da się oddychać w ogóle.
To może wyjdziemy stąd?
Pokaż, co masz w tym.
Jeszcze nic nie śmierdzi za bardzo, bo jesteśmy pierwszy dzień.
Jesteśmy świeżaki.
Pierwszy raz będziemy się myć. Mamy strasznie brudne stopy. Zocha teraz zaprezentuje stopę.
Ej, pokazać ci moją stopę?
Ale to musisz zrobić najpierw grozę i akcję.
O, uwaga, uwaga, tarara.
Ale weź...
Ale zbliżenie na pazura weź, na szpona.
Zośka robiąca striptease. Jej, stopa.
Szpon.
O, to jest.
Fuj, nie? Dobra, już starczy.
Dobra, wychodzimy, bo tu jest parówka, sauna, te sprawy.
Starczy, bo to jest nieludzkie. To jest nieludzkie.
Ja wiem, że chudniemy na pielgrzymce, ale bez szału.
To teraz powiedzcie uśmiech taki ładny.
Cheese.
<laughs> No.
No, ładnie było?
Pięknie. Dobra, idę, bo tu kurunco jak nie wiem.
Nam też.
O, przewierzcie sobie trochę ten, no chyba, że tak lubicie.
Ściągnęłyśmy, żebyś nas nie widział.
Co tutaj dalej jest?
Dobra, teraz zdjęcie. Ja to mam taką jakby zmianę, już pewnie będę tak. No i prawie zniknęła. Uciekaj stamtąd, paparazzi!
Paparazzi.
Nie, daj buty, bo ja je fotografuję. Nie, ja mam mniejsze dużo.
Oj!
O jeden numer. Przepraszam, ja noszę generalnie buty 36. Więc chyba jednak trochę więcej.
To jest siostra Monika.
Monika, pomachaj!
Nie tak, pomachaj ładnie. O, widzisz.
Cześć!
Powiedz coś dobrego, ciekawego, fajnego. Pozdrów, pozdrów.
Czekoladka!
Pozdrów wszystkich.
Na YouTube będziesz.
Pozdrawiam wszystkich.
Tych, którzy mnie oglądają. Głosujcie na mnie, tak? <laughs> Numer telefonu 0700.
Tak, jestem najlepszym po prostu wyborem. No bez przesady, bez przesady.
<laughs> Ilona?
Grunt optymizm.
Dobra.
A!
Jeszcze tu wrócę. Już zdejmuję.